Odra to jedna z największych rzek zlewiska Morza Bałtyckiego płynąca przez terytorium Czech, Polski i Niemiec. Jest to druga po Wiśle najdłuższa rzeka w Polsce. Swoje źródła ma w Czechach, na stoku góry Fidlur, w Górach Oderskich, a uchodzi do Zalewu Szczecińskiego. Jej całkowita długość wynosi osiemset pięćdziesiąt cztery kilometry, z czego przez siedemset czterdzieści dwa kilometry płynie przez terytorium Polski. Bieg rzeki Odry dzieli się na trzy odcinki. Górny od źródeł do ujścia kanału Gliwickiego do Odry w Koźlu, środkowy od Koźla po ujście rzeki Warty do Odry i odcinek dolny od ujścia Warty po ujście Odry do Zalewu Szczecińskiego. Dorzecze Odry jest wyraźnie asymetryczne. Choć Odra jest rzeką nizinną, to zasilają ją głównie dopływy spływające z Sudetów, przez co okresowo występują duże wahania stanów wody, w tym wezbrania i powodzie. Dlatego inwestycje w infrastrukturę i gospodarkę wodną dorzecza Odry są priorytetem Wód Polskich. Od stuleci Odra była wykorzystywana do celów rolniczych i gospodarczych, a już w średniowieczu dostrzeżono potencjał transportowy rzeki. W dwunastym wieku powstały pierwsze śluzy i jazy umożliwiające transport płodów rolnych i kopalin. W kolejnym wieku żeglowano już z Wrocławia do Szczecina, choć wymagało to wiele odwagi, gdyż Odra była kręta, pełna meandrów, mielizn, kłód drzewnych i innych przeszkód. Rzeką spławiano śledzie, sól i drewno oraz wydobyte z jej dna materiały budowlane, glinę, piasek i żwir. Głównym portem na południowym Bałtyku zajmującym się wywozem zbóż stał się Szczecin. W osiemnastym wieku Odra znalazła się pod rządami Prus, co przyspieszyło rozwój odrzańskiej żeglugi i gospodarki. Prusacy rozpoczęli prace regulacyjne i meliorację doliny na szeroką skalę, by pozyskać nowe tereny pod uprawy i zabezpieczyć się przed powodzią. Powstały też nowe kanały, bydgoski łączący Wisłę z Odrą oraz Kłodnicki łączący Gliwice z Odrą, który z czasem ustąpił miejsca kanałowi Gliwickiemu.
Kanał Kłodnicki spełniał bardzo istotną funkcję w systemie transportowym aż do połowy wieku dziewiętnastego, kiedy większą część transportu przejęły budowane na tym obszarze linie kolejowe. Obecnie są to już tylko pozostałości. Na odcinku tego kanału liczącego ponad czterdzieści kilometrów wybudowano dwadzieścia dwie śluzy, dzięki którym można było pokonać różnicę wysokości przekraczającą czterdzieści metrów.
Po wojnie Odra pozostała ważnym traktem komunikacyjnym, na którym przewożono surowce z przemysłowego Śląska do portu szczecińskiego i dalej. Rozwój transportu samochodowego i niedoinwestowanie sprawiły, że Odra zaczęła popadać w zapomnienie. Przyniosło to tragiczne skutki w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, gdy powódź tysiąclecia przyniosła ogromne zniszczenia na Górnym i Dolnym Śląsku. Odra jest najdłuższą i najlepiej zagospodarowaną śródlądową drogą wodną w Polsce. Wody Polskie chcą ponownie odkryć jej potencjał, realizując szereg ważnych inwestycji. Jedną z nich jest budowa kaskady Odry, czyli sieci wielozadaniowych stopni wodnych, które poprawią warunki żeglugowe na odrzańskiej drodze wodnej, wzmocnią ochronę przeciwpowodziową, zmniejszą skutki suszy w regionie i powstrzymają procesy erozyjne w korycie rzecznym. Powstanie dwadzieścia dziewięć stopni wodnych wyposażonych w hydroelektrownie produkujące energię elektryczną oraz w urządzenia dla migracji ryb, czyli przepławki, które mogą być budowlami typowo technicznymi lub półnaturalnymi, które kształtuje się na wzór naturalnej rzeki. W takiej przepławce umieszczamy głazy i kamienie, martwe drewno, a także sadzimy roślinność wzdłuż jej brzegów. Nazywamy ją obejściem lub bystrotokiem. Budowa nowoczesnego, wielofunkcyjnego stopnia wodnego Malczyce przywróci parametry szlaku żeglugowego do klasy międzynarodowej, pomoże też łagodzić skutki suszy, a przyległa elektrownia wodna będzie produkować energię elektryczną ze źródeł odnawialnych. Kolejnymi stopniami kaskady Odry poniżej Malczyc będą stopnie w Lubiążu i Ścinawie. Te działania pozwolą na przywrócenie świetności odrzańskiej drogi wodnej. Nie tylko rzeka Odra jest obiektem zainteresowania Wód Polskich. Na kanale Gliwickim, ważnym szlaku wodnym łączącym port Gliwice z odrzańskim portem w Koźlu, modernizowane są śluzy. Trwają prace poprawiające warunki do przewozu towarów drogą wodną. Tylko w dwa tysiące osiemnastym roku kanałem Gliwickim przetransportowano dwieście tysięcy ton węgla i prześluzowano szesnaście tysięcy jednostek pływających.
Budowa portu w Koźlu umożliwiła rozwój gospodarczy ziemi kozielskiej, ponieważ przy transporcie śródlądowym znajdowali zatrudnienie ludzie, którzy zajmowali się nie bezpośrednio spławianiem tychże towarów, ale także obsługą cumujących tutaj jednostek, obsługą załóg. Pojawiły się tu place składowe, magazyny składowe, czyli cała infrastruktura, która zazwyczaj pojawia się wraz z transportem śródlądowym.
Po zakończeniu prac żegluga między Górnym Śląskiem a Odrą będzie mogła wrócić do czasów dawnej świetności, a na znaczeniu zyskają lokalne porty rzeczne.
Od czterech lat mamy statek pasażerski Białej Floty. Zaczynaliśmy od sześciu łódek i niewielkiego kawałka pomostu. W tej chwili mamy już tego nabrzeża znacznie więcej. Stacjonuje u nas też kilku rezydentów, których zaraziliśmy pasją do tego, że kanał Gliwicki jest ciekawy i że można tutaj spędzać czas.
Rewitalizacja Międzyodrza, czyli Odrzańskiego Kanału Żeglugowego, będzie kluczowa z punktu widzenia żeglugi i turystyki na Dolnej Odrze. Zima na szczecińskim węźle wodnym to czas intensywnej pracy lodołamaczy. Niebawem do obecnej floty dołączą dwie nowe jednostki, których obsługa będzie dużym ułatwieniem pracy dla operatorów i załóg pracujących podczas akcji lodołamania. Priorytetem jest również bezpieczeństwo nadodrzańskich mieszkańców, co zapewni modernizacja i budowa nowych wałów przeciwpowodziowych Odry i jej kluczowych dopływów. Polder Racibórz Dolny zabezpieczy przeszło dwa i pół miliona mieszkańców regionu dzięki możliwości przyjęcia aż stu osiemdziesięciu pięciu milionów metrów sześciennych wody w czasie powodzi. To kluczowe inwestycje Wód Polskich, które poprawią komfort życia mieszkańców południowo-zachodniej części kraju.
To jest inwestycja no, niebagatelna dla wszystkich mieszkańców, tym bardziej, że już teraz możemy powiedzieć, że jakbyśmy mieli stopień, jakbyśmy mieli ten zbiornik funkcjonalny w dziewięćdziesiątym siódmym roku, nie doszłoby do tragedii, ponieważ on by przechwycił całą tą falę powodziową, która płynęła Odrą od strony Czech.
Odra zachwyca również bogactwem świata przyrody. Jej dolina stanowi ważny korytarz ekologiczny Europy. Dlatego wszelkie nowe inwestycje planuje się tak, aby funkcja rzeki jako korytarza migracji roślin i zwierząt była zachowana. Z roku na rok turystyczne znaczenie Odry wzrasta, a rzeka zaczyna odgrywać coraz ważniejszą rolę w rozpowszechnianiu dziedzictwa kulturowego, rozwoju rozmaitych form turystyki i rekreacji na rzece. Nadodrzańskie miejscowości zaczynają przyciągać coraz większą liczbę turystów z Europy Zachodniej. Poruszając się z biegiem rzeki na drodze napotykamy wiele urokliwych miast i miejscowości. Jedną z nich jest Wrocław i Wrocławski Węzeł Wodny, największy w Polsce i jeden z największych w Europie system dróg wodnych i budowli hydrotechnicznych, dzięki któremu Wrocław nazywany jest Wenecją Północy. Wiele obiektów hydrotechnicznych Wrocławia wpisanych jest do rejestru zabytków, co podkreśla znaczenie ówczesnej myśli technicznej i rozwiązań.
Poprawa żeglowności, ochrona przed powodzią i suszą oraz wykorzystanie energetyczne rzeki to główne zadania Wód Polskich w dorzeczu Odry. Realizacja tych działań w zgodzie z przyrodą wyeksponuje walory rekreacyjne i turystyczne rzeki, prowadząc do jej wielotorowego wykorzystania i rozwoju.